50 dowcipów o studentach. Dlaczego student pije kawę? Żeby pamiętać, że ma spać jutro. Co student robi w bibliotece? Szuka kontaktu do laptopa. Dlaczego student chodzi głodny? Bo budżet ma w wersji demo. Jak student planuje tydzień? Poniedziałek, obudzę się. Reszta, zobaczymy. Co student robi w kuchni? Wykłada makaron. Dlaczego student lubi noc? Bo wtedy jest najbardziej produktywny w odkładaniu wszystkiego na później. Jak student sprawdza czas? Pyta, kiedy sesja? Dlaczego student zawsze ma torbę? Żeby nosić w niej sny o lepszych ocenach. Co student mówi kelnerowi? Poproszę najtańszą wersję obiadu, czyli wodę. Jak student uczy się do egzaminu? Skanuje książkę wzrokiem, licząc na cud. Dlaczego student lubi pizzę? Bo wystarcza na 3 dni nauki. Co student robi na wykładzie? Testuje wytrzymałość powiek. Dlaczego student nie potrzebuje budzika? Bo i tak wstaje po południu. Co student robi w weekend? Regeneruje sen sprzed miesiąca. Jak student radzi sobie z problemem? Ctrl plus C, Ctrl plus V. Dlaczego student nosi dres? Bo to jego garnitur akademicki. Co student robi w sklepie? Szuka promocji na zupki chińskie. Jak student tłumaczy brak pracy? Zbierałem dane ze snu. Dlaczego student nie boi się ciemności? Bo i tak siedzi przy komputerze. Co student mówi przed egzaminem? Niech moc będzie z Googlem. Dlaczego student lubi sesję? Bo wtedy poznaje swoje książki. Jak student opisuje swoje mieszkanie? Biblioteka, sypialnia i stołówka w jednym. Co student robi po zdaniu egzaminu? Świętuje jak po maturze. Dlaczego student nie trzyma pieniędzy w portfelu? Bo szybciej je wydaje niż znajduje. Co student mówi na imprezie? Tylko jutro nie mam kolokwium. Jak student liczy kalorie? W złotówkach. Dlaczego student nosi laptopa? Bo udaje, że na nim pracuje. Co student robi przed sesją? Odkurza pokój. Wszystko, byle nie nauka. Dlaczego student nie gotuje zupy? Bo zupka instant jest szybsza. Jak student nazywa śniadanie? Obiad dwa w pierwszym. Co student mówi mamie? Tak, uczę się. Jak żyć? Dlaczego student ceni piątki? Bo zaczyna się maraton spania. Co student robi w autobusie? Dosypia wykład. Dlaczego student ma zawsze znajomych? Bo ktoś musi podzielić się notatkami. Co student robi na uczelni? Szuka Wi-Fi. Dlaczego student lubi lato? Bo wtedy sesja już minęła. Co student mówi przed kolokwium? Nie wiem nic, ale może profesor też. Jak student oszczędza wodę? Gotuje makaron bez garnka, w czajniku. Dlaczego student lubi akademik? Bo tam uczy się życia i cierpliwości. Co student mówi o pieniądzach? Były, widziałem je wczoraj. Jak student traktuje swoje książki? Jak relikwie, nie rusza. Dlaczego student chodzi na wykłady? Bo ogrzewanie w akademiku nie działa. Co student robi w nocy? Budzi sąsiadów gitarą. Dlaczego student lubi zaliczenia ustne? Bo można coś nagadać. Jak student opisuje swój sukces? Nie oblałem, więc żyję. Dlaczego student zawsze ma dziurawe kieszenie? Bo pieniądze nie chcą tam zostać.
Co student mówi po egzaminie? Cud się zdarzył. Zdałem. Jak student uczy się języka obcego? Przez menu w fast foodzie. Dlaczego student nie chodzi na siłownię? Bo torba z książkami to już trening. Co student myśli o studiach? Ciężko, ale przynajmniej tanio jem.